Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek barwy niebieskiej. Z jednej strony ma takie jedno białe pióreczko. Tutaj gołąb ma numer PL 456, 23 rok, 9937. Bardzo fajne łączenie, bo tutaj jest gołąb, który był zakupiony od Andreasa Drappy 916. 916 był parowany, znaczy rodzice Góra to jest syn Kitla, parowany na córkę Porsche. Z tego się wywodzi 916. Bardzo fajny gołąb, bardzo już tutaj też fajne gołębie u mnie przekazał. Jest taki niebieski białolot ten gołąbek. A matką tego gołębia jest samiczka od Tadeusza Gierczaka 8259, którą też zakupiłem w tamtym roku. 8259 to jest z jego tego bardzo dobrego gołębia rozpłodowego Kokardisa razy Hardy Kruger 913. Wszystko jest w rodowodzie. Uważam, że bardzo fajne łączenie. Prześliczne oko ma ten gołąb. Także to na 100% jest samiczka. Bardzo fajnie poskładany gołąb. Mięsień tutaj tego ptaka. Przedramię też ma takie króciutkie. Także to tutaj tak to wygląda. Mięciutkie upierzenie. Bardzo fajny gołąb, jeżeli ktoś jest zainteresowany takim gołąbkiem. Tadeusza Gierczaka raczej nie trzeba przedstawiać. Dużo gra na wspólnych gołębnikach, ale też osiąga wyniki na tych wspólnych gołębnikach, także pozwoliłem sobie też zakupić takie gołębie od Tadeusza Gierczaka z Hardy Krugera i naparowane na gołębie od Andreasa Drappy. Także jeżeli ktoś jest tutaj zainteresowany taką samiczką, serdecznie zapraszam do aukcji. Dziękuję.